Cześć, dziś tak króciutko, widzicie vloga z odbioru, z odbioru buraków. Jak widać, tu już jest końcówka jednej pryzmy. W sumie były, były trzy pryzmy, bo na każdej działce jedna pryzma, bo tak nie było akurat odwozu, jak był burak kopany, no i kombajn gdzie, gdzie kopał, tam sypał, można powiedzieć. No tu widzicie dwie pełne łódki, zaraz będą odjeżdżać, nie ma, nie ma samochodów, dlatego jest chwila przestoju. Cztery łódki już pojechały, no i to jest, to jest pierwsza pryzma tam, tam za drogą, nie wiem, czy będzie, będzie widać, może widać, może nie. Tam jest największa pryzma, jest jeszcze jedna. W każdym razie, no burak nie jest szałowy, no ja wiem. Tak naprawdę plon będę znał dopiero po, po rozliczeniu, tak, jak, jak wszystkie samochody będą zabrane i tak dalej, na e-plantatorze można sobie podejrzeć. Ale, ale tak jak szacuję, to gdzieś tam powiedzmy w granicach do sześćdziesięciu ton, więcej nie ma. Górkami na lepszej ziemię, górkami mówię, dołkami, gdzie lepsza ziemia, gdzie była wilgoć, burak jest ładny, górkami jest nędza, no i jest, jest drobny korzeń, nic na to nie poradzimy, taki mamy rok. Zobaczcie, tu jakiś został, no zobaczcie, co to jest za korzeń, tak? To jest korzeń, który waży może czterysta gram, a nie kilogram, który powinien ważyć. No tutaj jakiś lepszy został, no ale też nie jest jakiś cudowny. Dobra, to na razie tyle, widzę, że coś tam chyba podjeżdża, bo już tu kolega operator do czyszczarki odpalił. Ci załadowani już odjeżdżają, także tu dzieje się cały czas. To co, może z odbioru mojego znajomego, który ma ponad czterdzieści hektarów buraka, nagram coś więcej, bo dzisiaj to tu troszkę jestem zalatany. Na razie trzymajcie się i tyle, cześć.